Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujance, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa, bo wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu. I nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu. I nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujance, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa, bo z wami jest weselej, ruszymy razem w knieje, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my, chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo. My ją znajdziemy sami, my, chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Halo, halo, moi drodzy, dobrze, dobrze, witam was serdecznie, a teraz już zapraszam na nasze lekcje. Na początek to będzie lekcja...
Kleksografii.
E, nie tym razem, <laughs> to będzie lekcja...
Siedem liter.
No niestety nie, to będzie lekcja...
Leczenia chorych sprzętów.
Może jutro, to będzie lekcja...
Zjeżdżanie po poręczy.
A nie, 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 byłaś blisko, to będzie lekcja...
Puszczanie bajek.
Yy, może pojutrze, to będzie lekcja...
Chodzenia tyłami.
Bardzo lubię tę lekcję, ale może nie dzisiaj, to będzie lekcja...
Robienie dziwnych min.
No też nie, moi drodzy, a więc uwaga, to będzie lekcja dobrych manier. Kultura osobista i umiejętność zachowywania się w różnych miejscach i sytuacjach. Dobrze, kto chciałby zacząć?
Ja.
Andrzej, Abelard, Adonis, Anastazy, Alfred, Antoni. Zaraz, a ty jesteś nowy?
Jak się nazywasz?
A to Niezgódka?
Adaś Niezgódka. I co, przysłano cię do naszej akademii? Dlaczego?
Bo wszędzie się spóźnia, wszystko mi się nie udaje, a za coś się nie zabiorę, to...
No to nie mogłeś lepiej trafić, Adasiu! My tutaj w naszej akademii potrafimy zatrzymać czas. Zrobić coś z niczego. Wstawić, wstawić ziemię w stan nieważkości i mnóstwo, mnóstwo wiele innych rzeczy. A poza tym <laughs> trafiłeś właśnie na lekcję dobrych manier. Andrzeju, jesteśmy gotowi. Możemy zaczynać?
Tak.
Zgoda. A więc dobre maniery.
Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie! Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności.
Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek suk kopytem. Foka wielki krzyk podniosła.
Widział kto takiego osła?
Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała:
A to krowa!
Przyszła świnia prosto z błota, foka głosi się i miota. Co też pani tu wyczynia tak nabłocić?
A to świnia!
Przyszedł baran, chciał na grzędzie, siadł cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękna, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała: próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście!
No i poszli sobie goście. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Wychowana?
Wychowana. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Wychowana?
Wychowana, pana, pana, pana.
No, no, no.
A ty, jak myślisz, Adasiu?
Myślę sobie, proszę pana, że źle była wychowana.
Że
Za jej słowa i uczynki wsadziłbym ją do tej skrzynki. I na księżyc wysłał zaraz. Tak by skończył ten ambaras.
No, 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 Adasiu, zaskoczyłeś nas. W takim razie zostajesz przyjęty do naszej akademii. Tro, to, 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 to.
Bardzo dobrze, a teraz musimy wracać do naszych lekcji. Teraz będzie lekcja...
Robienie dziwnych min!
Geografii! Leczenia chorych sprzętów? Kręcenia baniek! Chodzenia tyłem!
Nie, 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 moi drodzy, to będzie lekcja kleksografii!
Hurra!
I...
Kleksografia? A co to takiego?
Mm, nie wiesz, co to kleksografia? W takim razie zaraz, ci, zaraz się dowiesz, mój drogi. A więc na początek wyciągamy nasze płótna. Rozkładamy je na podłodze. Proszę. A teraz przygotowujemy nasze magiczne pędzle, wyciągamy je w górę i malujemy.
A co malujemy? Jaki temat?
Mm, jaki temat, jaki temat? Może niech dzisiaj będą na przykład...
Zwierzęta?
Zwierzęta, doskonale! Uwaga, uwaga, pamiętajcie, moi drodzy, kto będzie gotowy, niech zaczyna. Dobrze?
Pozwólcie przedstawić sobie pan żubr we własnej osobie.
No pokaż się, żubrze, minę uprzejmą zróbże.
Rudy ojciec, rudy dziadek,
rudy dziadek,
rudy ogon to mój spadek,
to mój spadek.
A ja jestem rudy lis, ruszaj stąd, bo będę gryzł. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko, szybko, szybko zmyka.
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda.
Małpy skaczą niedościgle.
Małpy skaczą niedościgle.
Małpy robią małpie figle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana.
Co za małpa, proszę pana.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko, szybko, szybko zmyka.
A, chodzisz ty.
Gonić, Berek! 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 Berek!
Berek, Berek! O nie!
Halo, halo! Halo, halo, zaraz, zaraz. A gdzie wszyscy się podzieli? No przecież teraz y, ma być obiecana lekcja geografii. Hop! A więc uwaga, gotowi? Zaczynamy! Londyn!
Los Angeles!
Wiedeń! Paryż!
Woo!
Brazylia!
Brazylia!
Hiszpania!
Stop, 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 stop. Adasiu, pozwól tutaj bliżej. Możesz nam pokazać, w jakim miejscu na Ziemi zatrzymała się nasza kula ziemska?
Na wyspach Bergamuta.
Co? Jak? Gdzie?
Na wyspach Bergamutach.
Gdzie? Na wyspach Bergamotach!
Co?
Moi drodzy, to miała być niespodzianka, ale skoro już się wydało, powiem wam. Jedziemy na wakacje! Jedziemy!
Na wyspach Bergamuta podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka, jajka.
Grajka, jajka,
Na dębach rosną jabłka, jabłka, w gronostajowych czapkach.
jabłka w gronostajowych czapkach,
Na wyspach Bergamuta podobno jest kot w butach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie, w pomidorowym sosie, sosie i tresowane szczury, szczury
łososie, sosie, szczury na szczycie szklanej góry.
Na wyspach Bergamuta Podobno jest kot w butach, jest słoń z trąbami dwiema i tylko wytrych nie ma.
Tylko wystych ma!
Turu, tu, tu, turu, tu, tu,
Turu, tu, tu, tururururururururu. Turu, tu, tu, tururururururu. Tum, tum.
My już jesteśmy na wakacjach, a wy? Jeszcze nie? To pakujcie się szybko, bo nie zdążycie na pociąg. Do zobaczenia we wrześniu! Pa!
Pa, pa!
Udanych wakacji! Udanych wakacji!
Pa, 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 pa.
Pa! Pa, ra, pa, pa.